Jestem szczęśliwy, no bo przyjechałem tutaj się sprawdzić tak naprawdę po roku, bez jakichś takich większych startów, jest, nie było, nie byłem pewien, czego oczekiwać. Eee, z pięćsetki jestem zadowolony, no bo jak patrzyłem na czasy, no to jestem w top dziesięć czasów tutaj. Gdyby nie ten jeden awans e, dla tam z Białorusi chłopaka, no to bym wszedł czasem do ćwiartki. E, czasem był szybszy z trzeciej pozycji tylko Sjinkie Knegt albo Belg. Także no to są, no to jest czołówka, także no z pięćsetki jestem zadowolony. No tysiąc pięćset, dyskwalifikacja, no i tysiąc nie mogłem pokazać, na co mnie stać, no bo się wywróciłem, jest taki... Jest niedosyt, no ale jestem szczęśliwy, no bo sprawdziłem, gdzie jestem. Jestem szczęśliwy z tego, jak dziewczyny wystąpiły, bo to jest po prostu wielkie gratulacje dla Gabrysi Topolskiej, dla Nikoli Mazur i Natalii Maliszewskiej oraz Kamili Stormowskiej w sztafecie. Po prostu indywidualnie i w sztafecie pokazały, że są mocne i mega się cieszę i to mnie jakby napawa taką radością. Się nie przejmuję tym, że nie poszło tak, jak chciałem. Pracować tylko. To jest short track, także ciężko powiedzieć, ale mam nadzieję, że tak. Jest na pewno szansa, no ale to short track jest tak nieprzewidywalny, że ciężko powiedzieć. Na pewno trzeba obserwować, kibicować, trzymać kciuki.